W 2025 roku gmina Nowe planuje wydać na inwestycje około 6 milionów 800 tysięcy złotych. Z najważniejszych zadań, które sobie zaplanowaliśmy, to jest budowa sieci wodociągowej w miejscowości Gajewo na kwotę około 1,5 miliona złotych. Dalej kolejnym zadaniem jest to budowa zbiornika retencyjnego wody pitnej w miejscowości Milewko na kwotę 1 300 000 złotych. Jest to zadanie związane z poprawieniem jakości i wody pitnej dla miejscowości Twarda Góra, Rychława, Milewo, Milewko. Kolejnym zadaniem jest to remont dachu kościoła pod wezwaniem Świętego Mateusza w Nowym. Koszt tej inwestycji to 1 milion złotych. Dalej kolejnym zadaniem, które chcielibyśmy zrealizować w najbliższym roku, to jest modernizacja sieci wodnej w miejscowości Nowe, w miejscowości Tryl z budową zbiorników retencyjnych wody pitnej. Wartość tej inwestycji to 4 miliony 100 tysięcy złotych. Kolejnym zadaniem, które chcielibyśmy zrealizować, jest to zakup samochodu strażackiego dla strażaków OSP w gminie Nowe. Jest to wóz średni. Wartość tego zadania to około 1 200 000. Są jeszcze takie mniejsze zadania, które prowadzimy. Jest to dofinansowanie do budowy szamp ekologicznych, dofinansowanie do ciepłego mieszkania i prace konserwatorskie przy murach średniowiecznych. Zostało nam już tych murów właściwie niewiele. Zostało około 30 metrów do zakończenia.